Jesteśmy w Izbie Tradycji szkoły, która nosi imię generała Czyżewskiego. Tu jest pan dyrektor Zbigniew Zięba, tu jest pan Jerzy Resel, mieszkaniec.
Resel. By,
Teraz aktualnie, nie jąkaj się.
nie, nie, nie tak, mieszkanie, były mieszkaniec gminy Wola Krzysztoporska.
A teraz gdzie jesteś?
Bełchatowa.
Bełchatowianin.
Tak.
Większe miasto, prawda, większe możliwości.
<laughs> Na pewno.
I jest, jesteś, krótko powiedz o sobie, z, zbieraczem, miłośnikiem militariów, czy, czy his, regionalny, historii.
Regionalny. I historii. Historii mi, militariów, ale regionalnych.
I tutaj, jak, jak sądzę, masz, deponujesz, czy ofiarowałeś, tak, domu w depozyt, tak?
Po prostu to jest w depozyt.
I powiedz, co, co, co jest twoje, wszystko, czy
Tak jest. Wszystko, w zasadzie no praktycznie.
praktycznie.
Praktycznie, oprócz tych, oprócz tych, oprócz tych współczesnych rzeczy.
I munduru.
No a to, to są też współczesne.
Tak.
Kopie.
Aha, aha. A, a, a które z najcen-, twoim zdaniem są naj, najcenniejsze rzeczy?
A no, ale to jest...
Ze z twoich zbiorów, tak.
Najcenniejsze rzeczy, najcenniejsze to są wiadomo polskie rzeczy.
Tak, tak.
Hełmy na przykład, orzełki.
Pokaż, poka-, pokaż.
A tu nie ma na razie.
A tutaj akurat nie ma.
Trzeba, trzeba wyjąć je.
Aha, no to, to dobrze. Yy. Słuchaj, ja się przy okazji się dowiedziałem, jak byłem w Piotrkowie, że, że tam jest takie stowarzyszenie w Bełchatowie Zgrzyt, tak?
Ale to jest rowerowe.
To jest rowerowe?
Tak. Tak.
A, a nie ma tam takiego, które się interesuje historią, drugą wojną?
Coś się e, e, interesują się coś, ale to nie jest jej pierwszoplanowa działalność.
Ale oni zdaje się jakiś rajd mają robić, tak?
Tak.
Szlakiem czego?
Ale no, e, proszę, proszę pana, no ja, no trzeba by było w tym z nimi, yy, ale to ja nie, nie, nie wiem, nie wiem.
Bitew wrześniowych? Nie. Ro- Nie, nie, no to tyle, ile wiesz, no a jak nie wiesz, to powiedz nie wiesz już.
O, widzi pan orzełki na przykład.
Ona jest pro... Tak.
No ja panu tu pokażę trzy orzełki moje.
O, o, o.
Tu widzi pan, to jest, nie, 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 o, czapek.
To znaczy guzik, na guzikach, tak? Nie? Aha, to z czapek.
Widzi pan, tu jest y, oficerski orzełek, tylko urwana korona, ktoś mu urwał po wojnie, a tu jest oryginalny wzór trzydzieści trzy.
Tak, tak, tak. No, no kto? Bolszewicy, wiadomo.
A to jest partyzancki orzeł.
Aha.
Samoróbka z czasów okupacji.
Aha.
Mm.
I to wszystko twoje są.
Nie, nie, to, to są, reszta to jest kopii.
Kopie, ale z twoich zbiorów, nie?
Kopie. Nie, tu pana, pana, pana dyrektora, a oryginały są moje.
Pana dyrektora. Dobrze.
No, o, i, i, a oryginały.
Piłsudski też mój. Tak.
No.
Także.
Ale strzelecki to jest, czy? A,
Nie, to, to są monety.
Nie, to są monety przedwojenne, kompletnie.
przedwojenne. A ja mam strzeleckiego stąd. Takiego oryginalnego stąd. A to są guziki polskie.
No dobrze. Guziki polskie, tak.
Tutaj jeszcze był, tak, to jest, bo tutaj został opis y, orzełek niepodpisany.
Czego?
To który to był?
O!
Właśnie.
O, to jest to.
To
To jest to.
To jest to.
jest to w tym miejscu. Musi być wszystko w swoim miejscu.
To jest to. To jest to.
No. Proszę Państwa, także y, y, mamy tutaj piękną Izbę Tradycji poświęconą naszemu bohaterowi, prawda, września trzydzieści dziewięć, generałowi Ludwikowi Czyżewskiemu, dowódcy drugiego P P L E G u, który stacjonował w Sandomierzu. No, to teraz jeszcze o Rozprzy, jakby ktoś z panów mi coś powiedział.
Proszę pana, no tu jest...
Wiem, że tam była wielka bitwa we wrześniu trzydzieści dziewięć, prawda? I tra tragicz,
To było to samo.
To, ale to ten sam ciąg, ten sam ciąg walk.
tragiczne, tragiczna, no
Proszę, to tutaj widzimy. To był jakby ten sam, bo Milejów to już była inna, a tutaj mamy cały czas, mówimy cały czas o tym odcinku frontu, tak.
tak, tak, inna, drugi P P L. Tak, ale tam była też tra tragiczna bardzo bitwa. Coś pan...
Tam byli obrońcy, kapral Barski dowodził baterią artylerii.
Jest, jest, jest jakiś opis, opis, który mówi coś o tej bitwie?
U nas nie ma, ale w samej Rozprzy tak. W samej Rozprzy tak, są mogiły na cmentarzu, w rynku jest pomnik upamiętniający, w okolicach przychodni jest pamiątkowy kamień, też upamiętniający obrońców.
Aha. I, i, ty, mhm, mhm. I to jest stąd gdzieś z pięć kilometrów, tak czy więcej?
No, dokładnie siedem.
Siedem.
Dokładnie siedem.
Siedem, tak?
Widzi pan, te łuski, te łuski, może to jest takie głupie, ale te łuski były z, z tego miejsca, gdzie stała polska artyleria w trzydzieastym dziewiątym roku i ona, to są łuski od polskich haubic, która ostrzeliwała, no, ostrzeliwała przedpola Góry Borowskiej.
Tak. Tak. Aha.
To były trzy działa, cały to jest ten działon, trzy działa i one na Mokraczu się znajdowały.
Jaki, jaki to jest kaliber?
sto milimetrów haubice, polskie haubice.
Czy to może w, w Skarżysku robione? Nie wiesz. Wiem, że chyba robili w Skarżysku albo w Stalowej może te haubice. No nieważne.
Nie, nieważne. Trzeba było tu się...
To, <clears throat> to jest na, na inne badania rzecz.
To na inne badania jest. P K polskie. Facet y, jako, znaczy rolnik, y, w trzydziestym dziewiątym przyniósł te do domu i schował.
Aha.
Siedem sztuk.
Ale z jakiej miejscowości?
Y, on był z Mokracza.
Aha. To, to, to są pod, gdzieś pod Górami Borowskimi, czy nie?
I on przyniósł siedem... Y,
Nie, w innym.
nie do, y, artyleria bezpośrednio to nie stała na Górach Borowskich, ta, ta, dlatego żeby została wykryta.
No nie stała bliżej, tak, no nie. Gdzieś w, ok w okolicach.
To gdzieś tak trzeba liczyć, gdzieś pięć kil, No do około czterech kilometrów stała artyleria od Gór Borowskich.
Aha.
A donośność to jest dziesięć czy siedemnaście kilometrów, ja nie wiem dokładnie, trzeba by było tak gdzieś.
No, no i co z tym rolnikiem? Z tymi...
No i przyniósł i schował to e, za chomik, no schował gdzieś. No i po wojnie wykorzystywał to e, do woza. No i ostatnie trzy udało mi się jeszcze zdobyć, za czym zniszczył.
W, jak, w jakim sensie dowozu?
To był na piasty, na piast, na piasty.
Osłaniał na piasty, żeby piach mu tam nie, nie, nie właził.
No, jak pojechałem brać, kupować bagnet niemiecki, patrzę, stoją sobie, prawda?
Aha, aha.
Ja mówię, kurde, mówię, to polskie łuski. No i tak mi się udało je wziąć. A to są ostatnie łuski stamtąd, które bo, bo to nie było tak, proszę pana, że... Bo Niemcy w trzydziestym dziewiątym roku wszystko brali. Jako, były tyłowe oddziały i cały mosiądz, wszystko było zbierane.
Jako kolorowe metale.
Jako kolorowy metal, to strategiczne jest, strategiczne.
Tak, tak.
I dlatego polskich jest mało rzeczy.
Aha.
Ze względu na to, że były powtórnie przez Niemców wykorzystywane. A po resztą, tu oddziały na naszym terenie się nie rozbrajały. Jak rozbrajały się gdzieś tam na pod wschodem, po polskie, koło Warszawy, to tych rzeczy było sporo.
To znaczy polskie oddziały.
A miejscowych, tutaj ktoś by pomyślał, że Góra Borowska to o, obfituje w militaria. To nie jest tak. Tu realnie mało jest tego miejscowych. Mało ze względu na to, że y, wojsko wzięło to ze sobą, a drugi raz Niemcy to wszystko, bo to było na wierzchu, wszystko zbierali. To nie jest tak, że ktoś powie,
Proszę, jakieś świadectwo, prawda, historii i, i, i ciekawostka, którą y, rzadko kiedy można usłyszeć, tak? Panie dyrektorze?
no bo to jest tak.
No, pan Jerzy jest tutaj nieocenionym skarbem.
No. Dobrem narodowym.
Nie, nie, no to może nie tak.
Jureczko, no nie bądź taki skromny. Ty jesteś z wykształcenia kim, jeśli możesz?
Nie, ja pracuję w elektrowni Bełchatów.
Aha. Czyli, czyli dzięki elektrowni i elektryczności, proszę Państwa, mamy tak, też takich wspaniałych tutaj zbieraczy, yy, yy, którzy nam przybliżają takie szczegóły, o których w ogóle trudno gdzieś wyczytać.
Proszę pana, tu nie, tutaj były takie szczegóły, na przykład jak w stosunku, na przykład walki jak były, nie?
Tak.
Prawda, w trzydziestym dziewiątym roku. To była taka sytuacja, że e, e, Żyd był zabity, no polski żołnierz pochodzenia żydowskiego, a oni mieli tutaj gwiazdę Dawida.
Tak. Aha.
Mieli takie,
Identyfikatory, tak jakby.
nie wiem czy identyfikatory, tylko swój miał medalik taki.
Aha, medalik.
Medalik taki. To Niemcy z, Niemcy z zawiści czołgiem po nim jeździli, żeby w, Po prostu deptali go, to było Pułkowej ziemi.
Rozumiem. To znaczy, wie pan, ja, ja się dowiedziałem wczoraj, wczoraj na, na cmentarzu w Milejowie, co prawda to już inne wojsko tam było, o barbarzyństwie Niemców, którzy, wie pan co, bydlaki strzelali do, do, do w jakiejś wsi, pacyfikowali tą wieś, strzelali do wszystkiego, co się rusza, nawet do psów, kotów, do koni, do krów, wie pan?
Za to, że walczył tam. Tak, no tak.
I, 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 spa, i spalili, proszę pana, jednego z, z takich mieszkańców, którego akurat córki przyjechały na ten grób wczoraj i, i mi opowiedziały to.
Tak, no bo to było... Dobra, to, to jest tyle, żebym ja po prostu wszystko później, żeby mi się zgadzało. A widzi pan, hełmy polskie, bo to jeszcze muszę je pokryć farbą, bo tak jak tamten mam jeden, prawda? O, tu, tu mam te kartki.
Który to jest opis? Bagnet, który to jest?
Nie mam jeszcze bagnetów, nie wyjąłem. O, tutaj, o, są karteczki. Kurde, źle poukładałem to wszystko, ale ja... Nie wszystkich, proszę pana, ale... Bo tu jeszcze jeden mam bagnet polski, którego tu, tu jest na ekspozycji nie ma. Ale ten został znaleziony u mojej rodziny, która e, na strychu dwa lata temu. Rozbierali, e, zbiera, zmieniali dach i był włożony za belkę. Niemiecki bagnet. I to jest produkcja przedwojenna, a on się zajmował w trzydziestym dziewiątym roku chowaniem Niemców. Go wzięli, go chowali.
On, czyli?
No, ten człowiek, co to schował, który to po prostu chował Niemców, Polaków go wzięli i, i prawdopodobnie przyniósł i schował go sobie tam od wojny, a, a w czasie wojny umarł.
Aha. Na pamiątkę.
No i, no i to tak było. Ten na przykład u, u niemiecki to był przy, w takim domu, gdzie pojechałem na Mokrać kupować tam te łuski polskie.
Mhm.
Zaraz, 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 żebym ja tu dobrze. To od mieszkańca Woli Krzysztoporskiej, który tutaj gdzieś go tutaj znalazł. Ten był prawdopodobnie tam znaleziony na strychu, gdzie się ukrywał Danielak po wojnie.
A kto to był Danielak?
Taka e, mm, lokalny, jakby to powiedzieć lokalny, to bardziej niż lokalny, po wojnie walczył z komuną.
Aha, czyli żołnierz wyklęty.
Żołnierz konspiracji, tak, konspiracyjnego Wojska Polskiego w pięćdziesiątych latach.
Tak jest, tak jest.
I, i coś został zamordowany, tak?
Tak, w pięćdziesiątym czwartym roku bodajże chyba.
I tu jest pochowany na cmentarzu?
Nie,
Nie, nie, jeszcze go
Nie,
nie, od,
nie, nie odnaleźli go.
nie wie, a nie, a jak, jak, jak profesor Szwagrzyk jeszcze nie, nie dotarł do
dotychczas nie odnaleziono jego szczątków.
No.
niego.
Yy, proszę pana, tutaj bagnety jeden to Ostatnio e, takim, że on był gdzieś za, w stodole i go znaleźli w stodole, nie, gdzie to było? Znaleźli go, to było na kolonii Bogdanów, polski bagnet, który w stodole był włożony za coś tam i od wojny był. No i tak, tak po prostu zbieram te rzeczy, po prostu tak, tak to, bo wiadomo, że bagnety, które były, jakby to powiedzieć, które po wojnie były naturalnie znalezione, to były używane były do celów domowych i mało który, żeby, żeby po prostu dotrwał do naszych czasów.
No tak.
Przeważnie na wsi. To nie była jako pamiątka, tylko jako do ubijania świń, bliskie spotkanie ze świnią to.
Zużyły się albo połamały.
No oczywiście, a to są te, które zostały znalezione ileś tam przy rozbiórkach czegoś tam po prostu to.
Tak, tak. No, to jest taka archeologia militariów, że tak powiem.
Tak jest. Siedem bagnetów wziąłem, żeby nie było później tam. No.